Agnieszka Berent, wtedy jeszcze Łukaszewicz, Robert Zarzecki. Zupełnie się nie znają, ale <laughs> są z różnych... Zarzecki. <laughs> Tak, wtedy jeszcze Zarzecki, z różnych okresów e, Krzesiwa. Agnieszka grała w spektaklu, spektaklu czterdzieści cztery, między innymi, i w Niespodziance. Ale mikrofon przy twarzy.
E, tak, grałam w czterdzieści cztery i w Niespodziance.
I który z tych spektakli wspominasz bardziej?
Bardziej czterdzieści cztery. Bardziej, najbardziej wspominam ten swój monolog, e, ten taki emocjo-, emocjonalny, który przypominam, że byłam, e, w takim szoku, jak nas na festiwalu Igła. Ja jedyna pierwszy raz w historii dostałam indywidualną nagrodę.
W Ostrołęce. Jak się wtedy czułaś?
Ciężko to było opisać, bo to było połączone z szoku, z takim zadowoleniem. I ciężko było wtedy tak jak opisać te emocje, bo to był tak, taki, taki dosłowny szok, bo nie spodziewałam się tego.
Naprawdę to była rzeczywiście niesamowita rola, zgarniała dużo nagród aktorskich, indywidualnych takich, zarówno Agnieszka, jak i potem Karolina, która też, też grała tę rolę.
Dużo ról, dużo nagród właśnie, tak.
Także e, jak to robiłaś właśnie, bo tam była taka rola mocno emocjonalna.
Dużo pracowaliśmy z panem Rysiem, Ryszardem Polaszkiem, po godzinach też, z tak jakby prób. I dlatego to była tak jakby ciągłość pracy nad tym, nad tym tekstem, interpretacją tego, żeby to było tak, jak powinno wyglądać.
A emocje skąd się brały? Z ciebie, czy musiałaś...
Ze mnie też i też z pracy.
Przypominałaś sobie jakieś momenty w życiu, czy...
Też starałam się, ale też praca dużo na to wywierała.
Dobrze. Robert, jeśli mowa o pracy, to ty jesteś tytanem pracy. E, ty wróciłeś po latach wielu do Teatru Krzesiwo, do eksperymentu i to jako nie byle kto, bo Jezus Chrystus. E, powiedz, czy jest taka różnica w byciu aktorem już jako taki człowiek no, świadomy wielu rzeczy, niż jako w sumie jeszcze młodzież tak naprawdę?
No tak, to jest ogromna różnica, bo jak y, pamiętam jeszcze, jak występowałem z Teatrem Krzesiwo w czasach swojej y, szkoły podstawowej, swojego liceum, to każdy spektakl niósł za sobą ogromne, ogromny stres, ogromną tremę, ogromne emocje, taki lęk przed tym, żeby się na pewno nie pomylić, żeby oj, co to będzie, jeżeli zapomnę tekstu i tak dalej. Natomiast w eksperymencie, jako dorosły, dojrzały człowiek, wiedziałem, To, co powinien wiedzieć każdy aktor, to to, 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 że to jak będzie wyglądała sztuka, to tak naprawdę my wiemy, a nie wiedzą widzowie. I nawet jeżeli się pomylę, ja miałem ten komfort, że grałem z dwoma, w, w eksperymencie prawie cały czas z dwoma fantastycznymi yy, towarzyszami na scenie, którzy wiedziałem, że każde moje potknięcie wyłapią i zamarkują, że nikt nie będzie widział, a przy okazji też wiedziałem, że jeżeli któryś z nich wypadnie z roli, to, to możemy improwizować i ogromną miałem zabawę występując już jako hmm, dojrzały człowiek.
O, zabrzmiało groźnie. E, a takie największe twoje przeżycie, wspomnienie związane z teatrem w całokształcie twórczości?
W całokształcie to może niekoniecznie kwestie teatralne, bo my mieliśmy różne takie mniej i bardziej przyjemne rzeczywiście historie związane w ogóle z teatrem i współczuję Ryszardowi, naprawdę z perspektywy czasu jako dorosły człowiek to, to współczuję mu takich, <laughs> takich urwisów, jakimi my byliśmy.
Wy ukradliście kurtynę kiedyś coś?
Nie, nie kurtyny, łańcuchy z dołu kurtyny wyrywaliśmy, bo nas tam zaczepiali w Łodzi na mieście i chcieliśmy pójść w odwet, nie?
Ła, mrożąca krew w żyłach historii.
I pomyśleliśmy, że to będzie dobry pomysł. Nigdy nie poszliśmy w odwet, nie? Ale zawsze mieć łańcuch w ręku to jest coś, to sztos.
A ta kurtyna się trzymała bez tego?
W każdym... No właśnie zauważyli, <laughs> bo się okazało, że prze, przeciąg otwierał te kurtyny wszystkie. No, w każdym razie najbardziej chyba pamiętam, to były w ogóle przepiękne czasy, Baltic Satellite, festiwal w Sejnach, na końcu świata niemalże, przynajmniej naszego polskiego. I tam pamiętam, że, że wyjechaliśmy na pierwszy z naszych festiwali, mieliśmy autobus właśnie z rekwizytami, pojechał z nami kierowca i Ryszard, ja nie wiem jak Ryszard to zrobił, ale przez cały tydzień festiwalu mieliśmy domek nad samym jeziorem. I pamiętam sytuację, gdzie o drugiej w nocy wsiadaliśmy z Ryszardem na łódkę, pływać sobie po jeziorze, czy, czy kąpiele nasze gdzieś tam właśnie po północy jeszcze w jeziorze, skoki z pomostu i tak. I to było dla mnie tak niezwykłe przeżycie. Ja myślę, że jeżeli chodzi o przyjemne takie rzeczy wyjazdowe z teatrem, to to chyba wspominam najlepiej.
Ach, szkoda, że to jest festiwal teraz z limitem wieku, już tam nie możemy pojechać. <laughs> E, no dobra, to jeszcze na koniec, bo już goni nas czas. Do Ryszarda Polaszka słowo, które usłyszy na tym nagraniu.
To może Agnieszka najpierw, nie? Agnieszko, ty pierwsza.
Mogę ja. Panie Rysiu, bardzo pana pozdrawiam i z Teatrem Krzesiwo dobrą robi pan pracę. I życzę dużo udanych festiwali i dużo scenariuszów.
Okej. Parę już czeka. Scenariusz.
Ryszardzie, a, a, a co ja mogę powiedzieć? Ja mogę powiedzieć, że trzydzieści lat twojej pracy to ogromna, e, ogromna rzecz na, na, na naszą korzyść, naszą, takich zagubionych, mm, nierzadko przez los dotkniętych gdzieś tam dzieciaków y, z mniej lub bardziej zamożnych rejonów Polski, z różnych rodzin. To, co zrobiłeś z nami, ze mną, z moimi kolegami, to jest niezwykła praca. Żaden pedagog, żadna szkoła, żaden wychowawca nie byłby w stanie zrobić tego, co, co osiągnąłeś ty. Myślę, że wszystkim powtarzam, że to, kim teraz jestem, to jest przede wszystkim twoja zasługa. I no i co? No i mam nadzieję, że gdzieś jeszcze rolę starca być może dostanę w jakimś, ta, w jakimś twoim przedstawieniu kolejnym. I, i już marzy mi się wciąż występować z wami.
Teraz król Lear, Lear, jak każdy stary aktor na koniec. Dobra, dzięki wielkie.